Dziś mecz z gatunku tych, które trzeba wygrać. Ja stawiam na jeden zero dla Zagłębia. Myślę, że się uda, ale może być ciężko. U Ciebie jak?
trzy jeden dla Korony. Nie, już się nie okłamuję.
Czyli mecz prawdy dzisiaj. Albo lecimy do pierwszej ligi, albo utrzymujemy się w Ekstraklasie. Chociaż jeszcze parę kolejek mamy do gry. Dzień dobry. Kończy się pierwsza połowa spotkania i muszę powiedzieć, że pozytywne wrażenie. Spodziewałem się dużo gorszego widowiska, ale nie jest źle. Zagłębie coś tam gra, wygrywamy jeden zero. Korona strzeliła bramkę po spalonym, my strzeliliśmy też bramkę po spalonym, ale mamy jedną bramkę więcej, więc na razie pozytywnie. Oby utrzymali taką formę na drugą połowę i żebyśmy cieszyli się ze zwycięstwa dzisiaj. Kolejna bramka na stadionie Zagłębia wisi w powietrzu, ale pytanie, czy będzie to bramka dla Zagłębia, czy niewykorzystane sytuacje się zemszczą i Korona Kielce doprowadzi do wyrównania. Przybliżałbym się tej drugiej wersji, bo naprawdę marnujemy dużo sytuacji i to może się na nas bardzo szybko zemścić. A punkty w dzisiejszym meczu są naprawdę bardzo ważne i dobrze byłoby wygrać, żeby trochę spokoju mieć przed kolejnymi spotkaniami.
Dawaj do Makowskiego, do końca
pięć minut do końca spotkania, dalej prowadzimy jeden do zera, więc może uda się tutaj wywieźć, znaczy wywieźć, zostawić trzy punkty w domu w końcu, w końcu przełamanie, w końcu zwycięstwo i oby teraz było coraz lepiej, ale terminarz naprawdę nie jest najlepszy. Więc dzisiaj te trzy punkty są bardzo ważne i bardzo mocno cieszą, jeżeli wygramy.
Meczu potrwał przynajmniej sześć minut dłużej.
Uderzył nad poprzeczką. W ostatnich sekundach Korona rzuciła się do ataków i znów piłka w siatce.
Korona strzela bramkę, ale bramka nieuznana. Trwa jakaś analiza, nie wiem, czy nie będzie waru. Podobno był faul na Ławniczaku. Korona z tego strzeliła bramkę, jak powiedziałem wcześniej. Bramka została nieuznana, ale sędzia nie wie, co robić. Więc czekamy na decyzję. Pewnie będzie to na warze oglądał. Idzie sprawdzić. I był faul, nie ma bramki. Ale mamy farta.
Koniec spotkania. W meczu dwudziestej trzeciej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy Miedziowi pokonują Koronę Kielce jeden do zera.
Line up. Masz ten?
Wychodząc wczoraj ze stadionu Zagłębia, byłem zadowolony, że Zagłębie w końcu wygrało. Czekałem na to od dwudziestego czwartego listopada, kiedy to wygraliśmy w Łodzi z Ł K S-em. Oprócz wyniku podobało mi się to, że zagraliśmy chociaż dziesięć minut na dwóch napastników, a także to, że żaden z zawodników Zagłębia nie zagrał źle i nie ma co narzekać. Nawet Nalepa nie wyglądał w tym meczu źle. Później w domu na chłodno sprawdziłem statystyki tego meczu i Zagłębie zagrało fatalny mecz, naprawdę fatalny. Korona przebiegła pięć kilometrów więcej, gdzie w środę miała mecz pucharowy, w którym grała sto dwadzieścia minut z Jagiellonią. Nie dość, że mieli podróż do Białegostoku i z powrotem, to jeszcze do Lubina przyjechali w niedzielę i wyglądali bardziej świeżo niż zawodnicy miedziowego zespołu. Po tym meczu bym trochę z chłodniejszą głową podchodził do kolejnych spotkań, bo w następnej kolejce zagramy w Szczecinie z Pogonią, która jest piekielnie silna na wiosnę, a Zagłębie, jak widać, nie może znaleźć dalej formy. Wraca Fornalik na ławkę, ale co to da? Nie wiem. Naprawdę Zagłębie wygląda kiepsko i mam nadzieję, że sytuacja się poprawi, że to zwycięstwo doda im trochę wiatru w żagle. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach na tym kanale. Cześć!